Halo, halo, cześć, dzień dobry. Tak, wiemy, żałoba, jest ze mną Madzia.
Dzień dobry, nie żyję, nie muszę pracować.
<laughs> Pomimo, pomimo tego, że jej... <laughs> Tak, pomimo tego, że jej nie ma, to i tak Madzia żyje. Także tutaj wiemy o tym doskonale, że mieliście mega, mega, mega smutek. Ale po części też pisaliście, że no w końcu się odwróciła sytuacja, bo zawsze to u Madzi wszyscy umierali, a tutaj Madzia umarła.
No bo dla mnie to naprawdę też było zaskoczenie, że w końcu to ja umarłam. No, no w końcu jakieś urozmaicenie.
<laughs> I słuchajcie, tak, i słuchajcie, moi drodzy, to w żaden... O nie!
<laughs> I dziećmi się zajmować nie muszę.
I słuchajcie... I słuchajcie, moi drodzy, to w żaden możliwy sposób nie było zaplanowane, bo tam widziałem już, że były jakieś spiskowe, teoretyczne komentarze, że o, zaplanowaliście to, nie, nie, nie. Po prostu, no, tak wyszło. Także
Naprawdę nie zaplanowaliśmy. Ja tak zdziwiona dawno nie byłam.
idź te dzieci, ogarniaj. Także, moi drodzy, słuchajcie, my będziemy tutaj ogarniać studnię życzeń. Mamy osiem tysięcy, więc teraz jest kwestia tego tylko, żeby Madzię wcielić do rodziny, a potem może się uda. I tutaj jest też jej nagrobek, taki ładny zrobiliśmy.
Tak nawet świeczkę mi zapalił.
Tak, nawet świeczka jest zapalona.
Co bym nie zmarzła w nocy.
A co my tu możemy zrobić? Opłakuj, schowaj, uwolnij ducha w zaświaty, czy to złóż ofiarę przodkom.
A ty musisz chyba mnie opłakiwać dużo.
Wyryj epitafium. Do zobaczenia wkrótce. Nie, zrobi zrobimy...
No, widzisz, jakie prawdziwe.
Zrobimy...
E, panie, ja dzwonię do ciebie, odbierz.
<laughs> Naprawdę!
<laughs>
Ale tu w klubie się ktoś znany pojawił. Nie mogę. Dzieci. Niestety, no. Trzeba rozwijać ród space'ów. <laughs> No, słuchajcie.
Tak. Żeby było kogo mordować jeszcze.
Tak, słuchajcie, a my wam też przypominamy, że jeżeli film wam się podoba i chcecie więcej Simsów, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, a jeżeli jesteście nowi, to włączcie też dzwoneczek, żeby nie przegapić filmów. Wpadnijcie też do Madzi na kanał i standardowo dziękuję wspierającym.
Dziękujemy i zapraszamy.
Tak, si claro, por favor. No zaraz cię ogarnę, dziecko drogie, spokój.
Siebie jeszcze ogarnij, co zaczynasz?
No siebie to też, czekaj, trzeba będzie pewnie jeszcze porozmawiać. O, Jesus. Masakra. I moi drodzy, dzisiaj też jest taka sytuacja, że Wojciech ma wolne. W związku z tym stwierdziliśmy, że ogarniemy to w taki sposób, że będę się poruszać po otoczeniu, szukając muszli i rzeczy, które możemy po prostu sobie pozarabiać. No bo inaczej to może być dupa. Czemu te dzieci płaczą pomimo tego, że je ogarnąłem?
Mhm. Bo nie wytelepałeś.
Trudno, muszą poczekać.
Trzeba potelepać jeszcze.
To podrzucaj i podrzucaj, jeszcze pokołysz, pokołysz, albo zaraz się wkurzę i po prostu wyjdę i niania przyjdzie.
Też w rozpacz wpadłeś przez te dzieci.
Właściwie to trzeba byłoby po ciotkę zadzwonić, Agnieszkę na przykład.
To dzwoń, może się zajmie.
Ale nie, to, to tak jest bez sensu, bo przecież jak wyjdę, to i tak przyjdzie niania.
No to też.
Aha, higiena. Dzieci, błagam was. Błagam, no już idę.
Ale ty wiesz co? Jak opieka społeczna je zabierze, to ja do rodziny nie wracam.
No i właśnie staram się, żeby nie zabrało. No już. O, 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 zielone, zielone.
No bo ja zawsze mówię, że musisz dobrze potelepać, o.
I śpi. O, jak dobrze, jak dobrze.
No. I teraz idź się umyj.
Już będzie spokój. Proszę spać.
Oboje, jedno i drugie. No, słuchajcie, jaka, jeszcze jaka cisza i spokój.
<laughs> Dałeś radę.
Masakra. No, a przy okazji, słuchajcie, chciałem poznać też wasze, że tak powiem, yy, odczucia co odnośnie do nowego dodatku, tego czarodziejskiego, także możecie się podzielić w komentarzach i zobaczymy, co myślicie, bo ja szczerze powiedziawszy jestem tak...
Tak.
Znaczy, że to jest E A i to są The Sims cztery, to ja jestem bardzo sceptycznie do tego nastawiony. Niestety.
Ja jestem smutna z tego tytułu, że Adaś się drze, to po pierwsze.
No chyba nie!
<laughs> Po drugie, y, jestem smutna dlatego, że w trójce dostaliśmy pakiet dziwności, gdzie były czarownice, wilkołaki, wampiry, dżiny, wróżki, elfy, jeszcze coś tam, pełno tego było.
Tak, wszystko naraz było, no.
Mumie były bodajże, wszystko było, tak? Tutaj dostaniemy czarownicę, czyli coś, co dostaliśmy mniej więcej, e, a la wampiry. Też będą, e, tutaj czarownicy, nowy świat, nowa umiejętność, e, pewnie jakiś nowy zawód czy coś.
Dokładnie.
No i trzydzieści nowych przedmiotów i tyle. No.
Tak, także tutaj co przyjdzie, słuchajcie, to zobaczymy, bo jesteśmy bardzo tego, bardzo tego ciekaw. Dobra, czy, co daje złóż ofiarę przodkom?
Nic, że sobie powyjesz i tyle.
Mhm. To czekajcie, to jeszcze zrobimy tak. Podchwaszczamy tutaj, widzę, że jest kilka rzeczy do ewolucji, ale chyba nie mogę, a mogę ewoluować. Będzie lepsza jakość.
No i więcej pieniążków.
I więcej pieniążków, dokładnie. No już tam nie płacz. O Boże! Ktoś tu prze- przeleciał nam łódką. Przez wyspę. Kto? No oczywiście!
<laughs>
Nie wierzę w to. O, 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 o.
Ty się ciesz, że wtedy prysznica nie brałeś. Oślep by.
Nie wierzę. Ale widziałeś, co on zrobił? On tędy przeleciał. Przez wyspę.
Nie. No już będę musiała sobie otworzyć odcinek, zobaczyć.
Przez wyspę przeleciał. Nie wierzę w to po prostu.
<laughs>
O, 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 o. Patrz, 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 cwaniaczka. Zaraz go wciągnie jakiś tryton tam. I się skończy.
W sumie te nasze dzieci dopiero z syrenami będą, bo tak to można byłoby, jak ty byś był.
O! Duchy.
O, weź, może ci w czymś pomogą.
Pomóżcie mi.
Bo jak ty byś był syrenem, to byś go utopił, a tak to o.
A można tak?
No, p-, młotka próbowała, jej nie wyszło.
Mhm.
No, ale ponoć można. Może trafić z wulkanu ten, ten, bodajże chyba meteor czy coś?
Dajcie mi energię. Och, energię dalej. Tak.
Super. I ten, i właśnie tam się śpiewa jakąś pieśń, że, e, oni wciągają takie jakby, wiesz, tak, ten, ten taki, Jezu, jak to się nazywa, ta ośmiornica wciąga pod wodę.
Mhm.
I teoretycznie niby to też może zabić, ale ja się jeszcze z tym nie spotkałam.
No ja właśnie też. No na razie wiem tylko, że przy, z, z otchłani wynurza się wodny kosiarz. O matko boska, dzieci.
Akurat wodnego nie musiałeś na mnie testować.
No ale to się tak samo z siebie wyszło. <laughs> No przecież idę.
<laughs>
Dobra, dziękuję, idziemy. Idziemy zbierać, zarabiać pieniądze, bo ja mam dosyć tych dzieci już. Tu przyjdziemy, tu myślę, że chociaż
Toż ty mówiłeś, że tam w tym cypelku tak ładnie.
tutaj gdzieś było. To pójdziemy tutaj.
O, tam dalej troszkę wyżej.
Tak, to tutaj musi gdzieś być.
No.
Także powiem wam szczerze, że... Komedia.
Mm.
Komedia. Ty, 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 ty. O, zostali wysłani do żłobka. Boże, jak dobrze.
<laughs>
Cisza, spokój.
No właśnie teraz, bo wcześniej nie miałam kiedy poczytać komentarzy, nie? Bo właśnie czytam, że w końcu ktoś uśmiercił Madzię, a nie Madzia kogoś.
Mhm. No widzicie, widzicie.
No. I że zemsta za krowokwiat z pierwszego sezonu Simsów czwórki.
Tak, zdecydowanie.
<laughs>
Zdecydowanie. Czekajcie, w ogóle co my tutaj mamy do pracy? Edukuj innych simów na temat ekologii. Dobra, to będzie trzeba...
Sorry, nie żyję, nie poedukujesz.
No właśnie wiem. Tu pamiętam, że zawsze było dużo tych muszelek, ale...
<laughs>
W ogóle ja czytałem gdzieś, że w tej aktualizacji, która teraz wyszła, bo jakaś była ostatnio, chociaż nie robiłem w sumie, bo my, słuchajcie, ostatnie dwa odcinki nagrywaliśmy pod rząd, więc yy, też...
Tak, bo ja się wściekałam w Zakopanem, to dlatego.
Tak, więc nie wiem, jak to tam wszystko mm, wyszło. Natomiast podobno naprawili czas.
A ja to przy każdej aktualizacji słyszę i nigdy nie wierzę, wiesz?
No, tak średnio właśnie.
<laughs> Tak na dobrą sprawę.
O, tu ktoś do mnie płynie. Kim ty jesteś? Czemu ty masz kocie uszy?
Nie wiem, może to jakieś antenki do pływania?
Nie wierzę w to. Dobra, Wojciech. O! Tasior. O ten ptasior chyba nie... A nie, dobra, już myślałem, że nie żyje.
<laughs> On się chyba moczył, wiesz.
<laughs> Co za mewsko, no. Ile ty będziesz jeszcze tu opłakiwać? O Boże, tak długo. Ale wiesz co? Mam dziwne wrażenie i przypuszczenie, że chyba naprawili też to, że te muszelki się tak nie respią, bo tutaj pamiętam, że zawsze było ich cała masa. Czy to jest Aga, czy mi się wydaje?
A nie wiem, wiesz, się mało po tych... Chyba Aga.
Oczywiście, że Aga. E, to czekajcie, poedukujemy Agnieszkę na temat ekologii, żeby była ekomiko. I zobaczymy, co z tego. O, plum, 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 plum. No Tomku, nie, nie wpadniemy, my teraz się twoją żoną zajmujemy. Ale wiesz co?
A to też jeszcze y, czytałam, tam muszelkę minąłeś.
Dobra, to zaraz wrócimy.
E, czytałam właśnie, że ten... Ja uśmierciłam Maćka, Tomek, Agę, ty mnie, to teraz czekamy, aż Maciek uśmierci Młotka.
E... Mhm. To gadamy z duchem Agi chyba. Hm.
To nie chyba myślisz bardziej, wiesz. Ale się rozwoję, się zapomniałeś.
Nie, Aga, Aga, Aga chyba poszła. To czekajcie, przyjazne, przyjazne powitanie. Z tym panem się zapoznamy i zrobimy, słuchajcie, do pracy, bo my zaczynamy za czternaście godzin, czyli w następnym dniu. W ogóle czekajcie, jeszcze chciałem jedną rzecz sprawdzić. W sobotę dzieciaki mają urodziny.
No to tak pół tygodnia sam się tutaj, no, pozajmujesz.
Tak. Siemaneczko, ja cię tylko szybko education zrobię i już uciekam, nie ma mnie. O, patrz, wraca Aga, świetnie.
No ona wiedziała, co ty chcesz jej zrobić. Mądra dziewczyna uciekła.
Ajajajajaj. Dobra, gdzie są te muszelki?
W sumie też jestem mądra. Aż umarłam, żebyś mnie nie edukował.
<laughs> Miałaś dość edukacji ekologicznej po prostu.
No. <laughs> Tak.
O, ja coś czuję, że my tutaj chyba to dzisiaj dużo nie zbierzemy. Nie wiem, jeszcze można by pójść ewentualnie na tamtą plażę, tylko że w sumie też zbliża się noc. Więc dobrze by było z tobą tam popróbować, żebyś się, że tak powiem, do rodzinki wcieliła.
To do mnie tak dopiero koło dwudziestej drugiej. Wiesz, jak ja normalnie chodzę spać o dwudziestej drugiej, to tutaj jako duch pewnie wstanę o dwudziestej drugiej.
Pewnie tak. Pe Ej, halo!
No. Znowu tą muszelkę tu, no.
Tu jest. Bierz tą muszlę.
Ja rozumiem, że ty jesteś smutny, no ale aż tak?
No widzisz, to jest miłość.
<laughs>
Can you feel the love tonight?
A to jest kilka, musisz kilka zebrać.
Halo!
A nie możesz tego, nie możesz, żeby złapać i od razu.
Mm. No właśnie nie. Dobra, musimy zarobić na studnię. O, jedna tylko była, dwadzieścia.
O, już wszystkie masz, możesz sprzedać. Teraz leć za tamtą.
Wiesz co, ja nie wiem też, czy dobrze by nie było, gdybyśmy ewentualnie wzięli i połowili ryby. Dlatego, że można złowić tutaj dosyć fajne rzeczorki.
Ja tam lubię łowić w tej wierzbowej zatoczce. Czy w tym, w oazie? Tam, gdzie było to ukryte łowisko. Tam zawsze dużo jesiotrów było, a one były drogie.
Mm, ukryte łowisko.
Ono w tej jaskini jest koło Landgraba bodajże.
To w tym drugim mieście, tym pustynnym, tylko że tam trzeba mieć dziesiąty majsterkowania, żeby wejść, jeśli się nie mylę.
Bo... Aha, no, no. Tam zostawiłeś znowu.
Gdzie?
No tam, gdzie stałeś. O, stoi nad nią i telepie telefon.
Faktycznie.
O.
Dobra, czekajcie, jeszcze wrzucimy historyjki.
No, teraz już wszystkie.
Sprawdźmy oś czasu. No już się tak nie za tego wywój. Halo, Wojciechu.
Ty wiesz, co jeszcze powinniśmy zrobić? Byś gdzieś polazł właśnie do tej wierzbowej zatoczki czy gdzieś i...
Kamyczki.
Y, nie, y, żaby. I wziąć dwie drogie żaby i zacząć rozmnażać je. No.
Wiesz co, w sumie można by tak zrobić, ale wydaje mi się, że wiesz co, my i tak chyba raczej się tutaj ogarniemy z tą kasą, więc...
Bo je... No to pewnie tak. No ja wiesz, moi simowie, każdy ma te żaby, ja je rozmnażam, rozmnażam. Ja w końcu jest kryzys finansowy, finansowy, dopiero te żaby sprzedaję.
Ale wiesz co ci powiem? Ja, ja szczerze powiedziawszy średnio lubię tak grać.
O.
Nie wiem, jakoś um, zawsze jest tak, że w tych Simsach właśnie to, to wszystko na samym początku jak się zaczyna i się zbiera te wszystkie skałki, żaby i tak dalej, i tak dalej, to można się tak szybko dorobić pieniążków, że to jest masakra, więc mnie to tak troszeczkę delikatnie, wiesz, tak...
No niby tak, ale wiesz... Dobrze, my tu jeszcze żyjemy sami, tak?
<clears throat>
Ale jak ja mam czwórkę simów na wydaniu, z czego dwójka jest upośledzona i nie gotuje w ogóle i musi ten stolik nakryj się opłacać, a dwójka natomiast ćpa krew z ludzi, no to ja sobie radzić jakoś muszę. No.
A, no to chyba, że tak, chyba, że tak, chyba, że tak.
<laughs> Więc widzisz. A teraz u mnie jeszcze dzieci w drodze, o Bożeż ty mój.
No, to już w ogóle. Dobra, słuchajcie, spróbujemy jeszcze zwiedzić jaskinię, może też uda nam się coś ogarnąć, jakiegoś fajnego i ja myślę, że połowimy tutaj chyba troszeczkę ryby.
My i tak mamy, słuchajcie, energię na full, więc yy, myślę, że tak zrobimy. Dzieci na szczęście są nam totalnie niepotrzebne. Nie, wieczór duchów, czy chcesz tam zajrzeć? No nie, Aga, to jak Magda się, jak Magda się, się wskrzesi, albo jak będzie duchem, to będziemy kombinować jakieś wyjścia.
Jak się sprowadzę do rodziny, tak? Tak, to mnie wtedy będziesz wysyłał.
Tak. Dobra, powiedz, że znajdziesz coś wartościowego. dziewięćdziesiąt, no świetnie. Już drożej być nie mogło.
No. Dobra, było dziewięćdziesiąt.
No dobra, i dziewięćdziesiąt, no. O, a czemu on ma wykrzyknik nad sobą?
Bo on klnie chyba.
Kuso... To jest kłusownik ryb!
Weź go zabij.
Zgań! Ale ja też tu łowię ryby.
Ale ty to robisz w dobrej wierze, tak?
Co ja mam tu? Uprzejmie wyproś. Wypapuciaj stąd, koleś.
O, widzisz, a ty o żabach myślałeś. On wiedział, że my myśleliśmy o żabach.
More hooray! Panargi.
Weź mu przylej po prostu, bądź mężczyzną.
Co tu się kłócimy? Nie, dobra, jest zgań za wykroczenie. To zaraz zrobimy. Jak nie będzie chciał wyjść, to...
Yapana. Waxwin. Chinosa. Yemf Dom. More hooray!
Ale to pierwszy raz się spotkałem, żeby był kłusownik ryb.
Ja też.
Fajnie. Już? Idziesz sobie? Do widzenia.
A tobie chyba zimno coś.
Nie.
No chłodno jest.
A jest faktycznie, zmarznięty. No dobra, ale połowimy szybko ryby, także ja, słuchajcie, przyspieszę maksymalnie czas.
E, ale już dwudziesta trzecia, może już wypełzłam.
No to czekaj, spróbujemy złowić jakąś jedną, dwie ryby i... U, jakość wspaniała, występowanie pospolite, anioł morski. W ogóle zobaczymy też, bo może uda się, wiesz, wrzucić nam jakieś ładne ryby do akwarium znowu.
O, ta jest nowa, tej nie mieliśmy.
O, pielęgnica, kurde, dlaczego to takie tanie jest, te rybki?
No jakieś, wiesz, mało znaczące łowisko widocznie.
Dobra, jeszcze jedna ryba złowimy i będziemy wracać do domu.
Dobrze.
Dawaj.
Dobrze, że tę energię masz, nie?
O, dobra, wracamy. No właśnie, energia jest tutaj akurat spoczko. Czy dobrze mi się wydawało, że... A nie, dobra, wydawało mi się, że rachunki przyszły, ale to jeszcze nie. Kiedy rachunki przychodzą? W poniedziałki chyba.
W poniedziałek. Mhm.
Płotka. No to nie, to płotce podziękujemy. <laughs> Płotka jak zwykle zbugowana, więc lepiej nie będę jej do akwarium wrzucał.
Jeszcze by dziwnie wyglądała.
Eee, Ewa i wracają ze żłobka. Bardzo dobrze. Teraz tak, jakie my tutaj mamy rybki? To mamy, to mamy na pewno.
Mamy tu anioła. Tak. Nie,
Na pewno nie mamy pielęgnicy. Nie, nie mamy pielęgnicy.
nie, ale tej też chyba nie mamy, tej czerwonej.
Tej? O, już nie wrzucimy.
To co wyrzucamy?
No właśnie, zobaczymy. Ja myślę, że chyba, wiesz co, złotą rybkę, bo ona nie jest jakoś tak specjalnie tutaj.
To weź na razie... No. Ona wygląda, jakby wytrzyszcz miała.
No właśnie, dobra, to sprzedajemy złotą rybkę, a tu wrzucamy tą. O, proszę, jakie ładne akwarium.
No, no ładnie wygląda.
A anioła morskiego to chyba raczej mamy na pewno.
Jest już, tak, tam z tyłu.
Czekajcie, piętnaście, trzynaście, no to tego tańszego oczywiście sprzedajemy.
No. I już.
Dobra, no i zobaczymy, czy Madzia wyjdzie ze światów. O, chyba nie, no przecież w żłobku były!
Adaś to na sam twój widok płacze z radości.
Jezus, te dzieci, ja się zaraz zesikam, nie?
<laughs>
No już, spokój, I said. Nie da się w ogóle jakoś tych duchów wywołać? Jezus, zaraz ci dam to żarcie!
A nie, ale teraz, teraz nowe się nie zaczynają tu produkować?
Ale nie, nie, ja mówię o tobie. Czy ciebie nie da się jakoś...
A!
Wiesz...
A nie wiem, wiesz, nigdy nie próbowałam w sumie. Weź spauzuj.
No.
Zobacz, co to jest ta trzecia ikonka, co ci się kończy.
Cierpienie rybiego przyjaciela.
A weź otwórz tamte, bo jestem ciekawa, czy coś dostałeś za to, że obroniłeś łowisko, ale nie ma nic, szkoda.
Wyspiarska energia. Nie, nie ma. Niestety. No będziesz ty cicho. No co ty sobie żartujesz chyba? Weź, no ja jestem głodny.
No bo ty lepać musisz.
<laughs> Dobra, weźmy te resztki jeszcze.
Dobrze, że zdążyłam ci nagotować przed śmiercią.
Tak.
O, widzisz? Mówiłam, że jak wytelepiesz dzieciaka, to od razu mu lepiej.
No, ale zaraz się drugie pewnie ogarnie. Jestem tego pewny. Będę jadł i... No, no nie widzisz? Aha, teraz brudna pielucha. Mhm. Boże święty, dlaczego te dzieci nie rozumieją, że mi jest jeszcze ciężko, jeszcze mi dosrywają, no.
<laughs> Może im też jest ciężko, że mamusi nie ma.
Cicho tam! Nie wiem, nie widzę ich nastrojników. No już cię zmieniam, już cię zmieniam. Już będzie spokój. No i co? I się nie pokazałaś.
A nikt nie powiedział, że ja muszę się co noc pokazywać.
Dobra, da, złożymy ci ofiarę. Znaczy, w sumie najlepiej by też było, gdybyś ewentualnie zadzwoniła do nas.
Yam come.
I brawo, Wojciech dał wyraz szacunku, który został doceniony przez przodków. Duchy usłyszały wezwanie i skierowały uczestnika pochodu w Dniu Nieumarłych w jego pobliże. O! Co się wydarzyło?
Gdzie? A tu można jeszcze te czaszki zbierać?
Czekaj. Ja właśnie nie wiem, o co chodzi. Czekaj. Wojciech dał wyraz szacunku, który został doceniony przez przodków.
Bo tutaj się z-,
Duchy usłyszały wezwanie i skierowały uczestnika obchodów Dnia Nieumarłych w jego pobliże.
Aha, czyli można. To czekaj, z-, weź na uliczkę, może ktoś zaraz tu przylezie, bo, e, to było wprowadzone na Halloween bodajże i właśnie przychodziła taka babeczka z taką, wiesz, umazaną twarzą, jak było w tym, w Koko.
Boże.
I zaczynałeś wydarzenie i na ulicy jak spotykałeś jakieś poszczególne tam postacie takie pomalowane, to musiałeś się z nimi zaprzyjaźnić i oni ci dawały czaszkę, którą można było sobie kłaść na taką specjalną półeczkę.
Mhm.
Tych czaszek było chyba dziewięć?
No widzisz.
No.
Tak, telewizyjna premiera sezonu, no na pewno. Czekajcie, to my poszukajmy tej Ugi Bugi.
Nie wiem, jaki, jakiś nowy Riverdale czy coś ci leci.
Uczestniczka obchodów.
O, i weź ją kliknij.
Poproś o cukrową czaszkę.
O, poproś o cukrową czaszkę. Tylko to najpierw musisz się z nią zaprzyjaźnić bardziej, bo tak to ona ci nie da.
No czekaj, zobaczymy, może zobaczę, że jestem w żałobie i mi da.
To jak z kobietą, najpierw musisz dać jej kebab, żeby ci na coś pozwoliła.
Hm, tylko że my za dwie godziny i tak idziemy do roboty. Ale to nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj w tych Simsiorach jest.
Ja nie wiedziałam, że dalej to jest, wiesz, bo to było ki- przez jakiś czas tylko.
Mhm.
Z tego co pamiętam. Nie wiedziałam, że jest cały czas.
Ah, Monil. Morib.
O, znikło. O, lewitacja.
<laughs>
Po co świętować Dzień Nieumarłych? Niezna... Aha, z nieznajomym albo wrogiem. No dobra, dobra.
No mówiłam, no. Najpierw kebab.
No dobrze, dobrze, dobrze. Tylko że ja tu nikogo nie widzę. O, tu, aha, był.
Był i się zbył. O, do pracy.
Ech, ja idę do pracy. Mam to, mam to, mam to gdzieś głęboko.
Idź, idź, będzie tyle spokoju.
Dobra, wiecie co? Ja ten czas chyba przyspieszę po prostu. Niech sobie Wojciech idzie. Ja już mam dosyć. Zaraz, o, już jedno płaczę. Szybciej do tej pracy idź.
Jeszcze pięć minut.
No. Czop, czop.
I ci żałoba może minie.
O, jak dobrze, o, jak dobrze. Nie, chyba nie minie. Aha, Dzień Miłości rozpoczyna się jutro.
Ja ci, ja ci dam dzień miłości beze mnie. No.
No, no.
Ty będziesz widział. Jak ja cię tutaj przyjdę ponawiedzam, to ci się miłości zechce.
<laughs>
A ty pracujesz ciężko, co by dostać awansa?
Nie, nie będę pracować ciężko, bo mamy i tak bardzo małą zabawę, więc to już w ogóle byłaby katastrofa.
No jak szybko wróciłeś.
trzysta czterdzieści cztery.
Kto tam stoi za tobą?
Sprzedawczyni.
A, miło.
Okej. Dobra, słuchajcie, to teraz tak. O, wyrzuć zepsute jedzenie, no super, to jeszcze musimy ogarnąć. W ogóle ze smutku można umrzeć?
Mm, chyba można.
No to musimy obejrzeć telewizję.
Jakieś rozpaczy. Obejrz tą premierę sobie.
<sighs> Nie, S N, nie teraz! Ja pierdzielę, jeszcze dziecko płacze, no przecież to jest kurioza, no. Błagam. Cicho tam, powiedziałem. Premierę chcę obejrzeć. Bądźcie cicho. Ja muszę roz rozrywkę sobie nabić.
Bo od razu jeść przy tej rozrywce.
No nie wierzę, następne się... No chyba nie!
Sorry, o jedzeniu wspomniałam, pewnie głodne.
Dobra, nie oglądamy tego, trudno, chyba tego nie zaliczymy. Nie no, te dzieci to jest...
To masz do drugiej w nocy czas to.
Te dzieci to jest katastrofa jakaś po prostu. No niby tak.
Sama ich nie robiłam.
Oho, głodne. No ja wiem.
No, żeby nie było.
O, śpi. Dobra. Skorzystaj. Weź resztki.
Nie, to jest jakaś masakra. To jest naprawdę jakaś masakra.
Ja teraz było sobie iść jeszcze oglądać.
Czemu się jedno dziecko nie urodziło? Dlaczego? Byłoby prościej.
A nie poprawiałeś... <laughs>
No chyba nie!
Nie poprawiałeś dwa razy przypadkiem?
No właśnie nie wiem.
Żeby na pewno było.
Trudno. Poczekasz sobie. Najwyżej ci opieka społeczna zabierze. A da się potem takie dziecko adoptować z powrotem czy coś?
Nie wiem, wiesz? Bo nigdy mi dziecka opieka społeczna nie zabrała.
No jasny gwint!
Jak już mnie męczyło, to topiłam w basenie.
Aha.
<laughs>
Wyłącz to radio, bo przecież się budzą.
Możesz iść się umyć, tylko najpierw się rozejrzyj, czy dzisiaj Maciek nie śmiga na tym, tym swoim pontonie.
No trudno już.
A nie, dzwoni, dzień dobry.
O! Szalona impreza w ogrodach. Nie mogę iść na imprezę.
Na żonę czekam, aż się objawi.
Tak. Boże, dzieci, bądźcie już cicho. Czekajcie, coś tu jest do ewolucji. Ta chyba palma, tak? Ta też. Yy, w ogóle...
A to teraz samo się tak robi, czy ten? Czy masz moda na to?
Na co?
Na ewolucję. Bo kiedyś to Sim musiał do tego podejść, do każdego i dopiero to się robiło.
Mm. Nie, to już, to już dawno było, że wystarczyło kliknąć ewoluuj i samo się ewoluowało.
Aha. Ja już się dawno bawiłam w to.
Dobra, jest dwudziesta druga.
Idź się połóż spać, może wypełznę.
Yy, poczekaj, czekaj, czekaj.
Wie, wiesz, że ja jestem podłą osobą, tak?
No ja wiem.
Położę się spać, to ja wstanę, żeby cię obudzić.
Dobra, śpi.
No. Tylko tam pilnuj, czy ja nie wyłażę gdzie. Z grobu.
Boże, gdzie... Dobra. O, Jezus. A, mi się w ogóle skończył już ten.
Mhm. A może duchy zaraz wyskoczą, to wiesz.
Skończyło nam się. Powinny jakoś wyskoczyć, tak mi się wydaje. W ogóle jak to teraz wygląda? Za siedem godzin edukuj.
W ogóle czemu tyle tych ogników lata po tym domu? Wcześniej tyle nie latało, nie?
Nie, wiesz co, to z reguły tyle latało, jeśli dobrze pamiętam.
Aha.
Zawsze tak mniej więcej było.
To nie wiem. To ja jakoś mało uwagę na to zwracałam.
Aha, no tak, nie, przecież nie usłyszałem. Co tu teraz? Pieluszka, pieluszka, dobra.
I też. Wiesz co, mi chyba w tych zaświatach tak dobrze, że ja nie muszę tymi dziećmi się opiekować, że ja chyba wcale nie wrócę.
Tak. Nie, ja, ja myślę, wiesz co, że to jest przez to, że po prostu słyszysz za światów ten pisk, ten płacz i to wszystko i masz totalnie gdzieś całą resztę.
I tak może być. O, ale patrz, już wszyscy jesteście nagle szczęśliwi.
Przytul, podrzucaj. Bardzo dobrze.
No.
Proszę spać.
Ty nie możesz mi jakiegoś es em es-a do zaświatów wysłać, czy coś?
No właśnie. Czekaj, dodam pierw historię na Instagramie. Rozmawiaj z... Nie, nie mogę.
Wyślij radosnego S M S.
Nie, no bo tak to widzisz.
Wyślę, wyślę ci radosnego S M S a do zaświatów. A jaki jest kierunkowy?
No domyśl się.
Hm, sześć sześć sześć?
<laughs> Pewnie tak.
<laughs>
Nie, bo widzisz tego. Chodzi mi o to, że ja do ciebie dzwonię, że chodź się spotkać, to ty też powinieneś móc do mnie zadzwonić, tak?
No właśnie, to jest dziwne. Dzień miłości.
Ja ci dam święto miłości zaraz.
Trudno.
No.
Dobra, czekajcie, skontaktujemy się jeszcze.
Dzieci swoje kochaj.
Skontaktujemy się jeszcze szybciutko z duchami. Co mi dały?
Jeść powinieneś dostać. I dostałeś.
O, jak dobrze. Dobra, kochani, ale my będziemy na dzisiaj kończyć. Dwa dni dzisiaj jakoś, tak, dzisiaj jakoś dwa dni zrobiliśmy, ale to chyba też jest kwestia tego właśnie, że jest mniej simów, więc tak troszkę intensywniejszy ten dzień był.
Mnie nie było. Tak. Mhm.
Natomiast, no, mam nadzieję, że uda nam się w następnym odcinku ogarnąć Madzię, żeby ją dołączyć. Na razie studnie myślę, że nie będziemy kupować, bo cię jeszcze i tak nie ma, więc niepotrzebnie byśmy wydali pieniądze, bo to chyba tak nie działa.
Tylko sobie znowu nowej kuchenki nie kup przypadkiem.
Mam nadzieję, że się nic nie spali, bo jakby się spaliło, to byłby problem. Ale słuchajcie, dajcie nam ewentualnie jeszcze znać w komentarzu, na czym można najłatwiej zarobić.
No.
Ale nie mówię tutaj o, tak, o rozmnażaniu żab, tylko po prostu, wiecie, e, gdzieś iść, coś zrobić, chyba, ale w sumie chyba zbieranie tych wszystkich skałek i tak dalej. Tak mi się wydaje.
Bo tak.
Więc ja nie wiem czasem, czy nie zrobimy tak, że może w następnym odcinku wezmę dzień wolny i przejdziemy się po tych wszystkich lokacjach, które są dostępne i po prostu spróbujemy pozbierać. Bo musielibyśmy, musielibyśmy troszeczkę zarobić.
Można.
No dobra, w każdym razie my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Przypominam wam, że jeżeli film wam się podoba, to dla zasięgów zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i włączcie dzwonek, żeby nie przegapić filmów. Ze mną była oczywiście Madzia.
Byłam.
Także do Madzi też na kanał wpadajcie. No i co? Słyszymy się za tydzień. Także trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!